Cześć, witajcie z tej strony, jak zwykle pandolar, a to kolejny materiał z naszej serii Zagrajmy w Śródziemie Cień Wojny. I dzisiaj, moi drodzy, kończymy sobie epilog. Nie wiem, czy to będzie ostatni odcinek, czy przedostatni, aczkolwiek jak widzicie, ukończyłem tutaj doły na 100%, zyskując dodatkowe punkty umiejętności i mirany, których mam ponad 50 tysięcy. Także został nam już tylko wątek misje oblężnicze, aby ukończyć grę na 100%. Także lecimy sobie od razu. Ja się już przeniosłem do miejsca docelowego, abyśmy po prostu nie musieli patrzeć na ekrany wczytywania.
I'm burning as the Lord of Rhyme to slay my critics one at a time.
O kurde, patrzcie. Nieładnie. Ziomek chciał mnie zdradzić. I to jeszcze w mojej twierdzy. No chłopiec bezczelny, nie? Za chwilę ja go tu przywrócę do pełni władzy. Dobra. Od razu go pyk, pyk, pyk. No tu jest całkiem sporo moich towarzyszy, więc też mam takie luźniejsze podejście do tej walki, bo wiem, że po prostu uda mi się go przejąć z powrotem.
You fight for
Dokładnie.
Ray of light for a lord.
Także będzie bronił mojej twierdzy tak czy siak. No niezłe zaskoczenie, nie sądziłem, że jakiś kapitan w twierdzy, mojej twierdzy, będzie na tyle bezczelny, żeby mi się tutaj buntować, no ale widocznie takowi się zdarzają. No jeśli chodzi o armię, która będzie broniła tego fortu, nie jest najgorzej. Jak widzicie, sporo tutaj jest, naprawdę sporo różnorakich przywódców, kapitanów, wodzów i samego tutaj naczelnika fortu, który też tego broni. Także raczej podchodzę do, wiecie, raczej podchodzę ze spokojem, że po prostu uda mi się tę twierdzę bez większego problemu obronić. Tak czy inaczej, no minęły 2 minuty, a ja jeszcze nic w tym odcinku nie zrobiłem, więc od razu udajemy się do zadania, które brzmi dość prosto, czyli po prostu obroń twierdzę. I możemy teraz skorzystać z miranów, które mamy w bardzo dużej ilości, które myślałem, że mi się nie przydadzą, aby ulepszyć fort. I co my tu mamy? Kamienne mury, metalowe mury, które są tak naprawdę najlepsze, więc weźmiemy. Strugi ognia, niech będzie.
Legion Dzikusów, obrońcy są najlepsi zdecydowanie. Pod względem HP. Dodatkowy tutaj wódz jeszcze może być mianowany. Niech będzie ten. I tu jeszcze kolejny. Szczerze mówiąc, ulepszyłem tą twierdzę chyba aż nadto. A może i nie, może i... A jednak się okazuje, że starczy. No, używam te mirany, bo do niczego innego one mi nie będą potrzebne. Bierzemy sobie oczywiście bestie oblężnicze, niech będą ogniste. Tu mamy karogi bojowe, ogień piekielny albo graug bojowy. Zdecydowanie to ostatnie mnie interesuje. Strzelcy ogniści albo kolczaste mury. Chyba jednak weźmiemy strzelców. I tu mamy trujące miny albo ogniste miny. Bierzemy ogniste w takim razie. Oni też mają sporo, bo mają, jak widzicie, aż 6. Nas tutaj jest 7. Także to jest całkiem nieźle. Myślę, że możemy w takim razie zaczynać. No fajnie, że te mirany, które zdobywałem, teraz mogę sobie wykorzystać. Jednakże nie zostaną one na wieczne zapomnienie przekazane.
With each year, Mordor must remain at war with itself.
I thought it would be all too easy to just waltz in here and claim this fort. And it is.
To coś widzę, że kamerka mi nie chce współpracować dzisiaj, ale jakoś musimy sobie z tym wszystkim poradzić. Proszę bardzo, graug bojowy ruszył. No jak widzimy, sporo się tutaj dzieje. Na razie wrogowie nie są w stanie zaatakować. A ja byłbym w stanie tam na dole przyzwać jeszcze jednego grauga, co myślę, że uczynię. I również jakiś mały oddział orków chciałbym tutaj przywołać. Bo dlaczegoż by nie? I możemy spróbować poeliminować troszkę przeciwników. Tu jak widzimy, graugi ze sobą walczą, to niech sobie to robią. Idziemy bronić punktu A w takim razie. Co dowódca sam się tutaj wbił? Widocznie tak. Zewnętrzny mur sforsowany, ale to nie będzie problem.
Your into our hands. Every cry for help, every spirited defense. They're just delaying the inevitable.
32 poziom. Raczej jest to przywódca do pokonania bez większego problemu. Miękka głowa, więc myślę, że przejmiemy go sobie.
I will serve you well.
No i fajnie, że się udało. W takim razie zostań i walcz dla mnie. Będziesz tutaj wsparciem. Pokonaj kolejną falę. Mamy kolejnych dwóch. Także od razu się tym zajmiemy. O, ten jest heroiczny. Proszę bardzo. Dobra, weźmiemy go na drugą stronę. No, te wzmocnienia sporo tutaj dają. Widać i te graugi, i tych wszystkich żołnierzy zresztą. Dajemy tutaj radę w miarę ich pokonywać. Także myślę, że jest to kwestia tylko czasu, żeby gościa załatwić. Chociaż 40 poziom, no całkiem, całkiem solidny. Spróbujmy go przejąć. Legendarny, dokładnie, bierzemy oczywiście. No i lecimy po ostatniego, bo widzę, że trzeba bronić punktu C, który gdzieś tam jest na tyłach. To mi się nie do końca podoba, że go przejmują. Ale myślę, że poradzimy sobie bez problemu. Szczególnie, że wcale aż tak dużo przeciwników się tu nie przedarło. A nasi wodzowie też tutaj jednak bronią. No i tak mówię, zawsze dodatkowy poplecznik się przyda. Do kolejnej fazy obrony. Ostatnia trzecia fala, trzech kapitanów. Od razu bierzemy się za atak. Tu ci nasi obrońcy, których żeśmy wykupili. Także też fajnie, bo Dobra, dawaj egzekucję na nim, pięknie.
After I kill you, I'll decorate the grounds of this fortress with your...
Dobra, wy tak zawsze grozicie, a ostatecznie nic z was nie wychodzi. Tylko tutaj zatruwacie moją piękną fortecę swoją obecnością. Tam widzę, że na C jest problem i to mi się nie do końca podoba.
Tell me who needs gutting.
Na razie możesz tu spokojnie zostać. Idziemy, mamy tam trochę naszych kapitanów do podniesienia, z tego co widzę. Krwawiący. No i pięknie, Talion zdobywa poziom 44. Jak najbardziej chętnie przygarnę. I zabijamy również tego i w tym momencie nasz kapitan i tak wstanie, no bo zwyciężyliśmy oblężenie. Dokładnie. Nie było żadnego problemu, żeby tutaj zwyciężyć. A twierdza naprawdę ładnie wygląda po ulepszeniach. Misja wykonana, 27 tysięcy, proszę bardzo. Etap ukończony, nagroda, punkt umiejętności i peleryna. Wojna cieni, etap drugi. Tym razem tutaj. Nuren oblężony.
I will continue for as long as I am needed. I will continue until another takes my place.
To na początek tak. Tu nic nie mamy lepszego, tu też nie. Tu chyba również, chociaż to jest lepszy. Szczególnie, że mogę ulepszyć do poziomu Taliona, co też jest git. Tak samo to ulepszamy. Sztylet nie mam za dobrego sztyletu, to jest na dużo wyższym poziomie. Peleryna poziom 44, weźmiemy to. I pierścień poziom 43.
Weźmy ten. Dobra, jeżeli chodzi o klejnoty, nic tutaj więcej nie mogę zrobić. No i w umiejętnościach robię to, co mówiłem, no bo nie mam już za bardzo nic ciekawego do rozwijania. Jedynie mógłbym tutaj. Punkty mocy po trafieniu. Obrażenia od krytyka. Co my tu jeszcze mamy? Punkty życia odzyskane po zabójstwie. Punkty gniewu uzyskane przy zabójstwie. Czyli nie trzeba iść w umiejętności, które są bez sensu. Lepiej iść w to tutaj. Bo to zdecydowanie nam pomaga w walce. A nie tylko zwiększa umiejętności, których nigdy nie użyjemy. No i dobra, przenosimy się w takim razie do kolejnego regionu, czyli do Nuren. Szybka podróż, która wcale taka szybka nie jest, bo ekrany wczytywania w tej grze są takie dość długie. Jak graliście w Shadow of War, to możecie napisać w sumie, czy to jest kwestia mojego sprzętu, który raczej z tą grą problemów nie ma, czy jest to kwestia po prostu gry, która rzeczywiście ma dość długie te loading screeny. No zobaczymy, ile będą trwały. Aktualnie mam 13 minut 30 sekund nagrania, jak się zaczęło ładowanie. Zobaczymy, ile sekund faktycznie trzeba poczekać, aż załaduje nam się lokacja, nie? A jednak wiecie, wbrew pozorom w tej grze jest to dość ważne, żebyśmy mieli szybkie ekrany wczytywania, bo bardzo dużo podróżujemy między różnymi regionami, nie? Misje fabularne, czy nawet to, żeby podbić inną fortecę, zebrać znajdźki, no człowiek w zależności od tego, jak gra, podróżuje częściej lub rzadziej. No ja czyściłem z reguły każdy region, zanim wszedłem do poprzedniego, także i tak ograniczyłem te loading screeny do minimum, ale no patrzcie, już jest 50 sekund, kiedy się to ładuje, więc naprawdę, naprawdę no fajnie by było, gdyby to było trochę skrócone. No i dokładnie po minucie pojawiła mi się gra, czyli dosłownie minutę trwa ekran wczytywania, ale zobaczmy sobie jeszcze w zadaniach. 71%, jak widzicie, mamy tutaj już misji oblężniczych. No dobra, to lecimy najprędzej jak się da oczywiście.
Lecimy najprędzej jak się tylko da i po prostu zakończymy sobie te oblężenie na pewno w tym odcinku, bo mamy jeszcze spokojnie ponad 15 minut, co myślę, że w zupełności wystarczy na po prostu oblężenie, nie? Ja też mam wrażenie, że twierdze takie lepsze są, jak je podbijam. W porównaniu do tego, jakie były na początku, jak jeszcze orki nimi władały. No i mam zamiar zrobić bardzo podobnie tutaj, co w poprzednim tym, czyli chciałbym na pewno przydzielić wodzów, bo to jest, wiecie, to jest ważne, żeby to zrobić. Także ile tylko będę mógł wodzów wziąć, tyle miejsc zakupię. Na pewno co najmniej dwóch jeszcze mogę wziąć. Także od razu to sobie zrobimy. No 17 poziom ma, to jest bardzo słaby kapitan, ale jest, nie? To jest początkowa lokacja, więc przewaga jest na pewno na koszt tutaj przeciwników. Mam tu tylko jednego naprawdę mocnego kapitana, a reszta no tak średnio bym powiedział. Więc będę musiał raz, dwa, trzy, sześciu na raz, dwa, trzy, cztery, sześciu na pięciu, gdzie oni mają przewagę wojsk. Także to będzie trudniejsze oblężenie. Szczególnie, że mówię, no różnica między kapitanami 25 poziomów, no to jest już bardzo, bardzo dużo. Ale spoko, nie poddajemy się po prostu.
None beyond Mordor will ever know this.
W ogóle ciekawy hełm mam tak swoją drogą.
They will see you only as a creature of shadow.
You call this a fortress? I've seen ghoul mounds with better defenses.
Najwyżej postaramy się, wiecie co zrobić? Postaramy się... Odporny na strzały kapitan. Wyeliminujemy tutaj tego kapitana, jeżeli chodzi o... O właśnie, o... Kurde, chciałem w kapitana się wbić, a wbiłem się w zwykłego pachołka. No nie takiego zwykłego, ale mimo wszystko w pachołka, nie?
Dobra, i teraz możemy go przejąć. Spróbujmy. Pierwszy będzie przejęty. Mam nadzieję, że nie będzie cel zbyt potężny albo żelaznej woli, bo naprawdę potrzebuję tutaj solidnego wsparcia.
There is nothing you have that I cannot take, including this fortress.
Jeszcze zobaczymy. Szlag, bo on ma te pająki zasrane, szeloby. Potrzebuję kogoś, kto odda mi swoje życie, dokładnie ty. I teraz tego kapitana też przejmiemy. I to jest dobra taktyka moim zdaniem.
I await your command, your command.
Oczywiście zostań i walcz dla mnie. Jak zginiesz, to ci nie będzie szkoda. Bo i tak byłeś, powiedzmy, w przeciwnym teamie, także... W ogóle sporo Miranów tu leży na ziemi. To już tak totalnie out of context, że jest tego całe, całe mnóstwo. Czekam, aż on tu wejdzie. No, wspinaj się, panie kapitanie. No i co, nie mogę? Mogę na ciebie zaskoczyć. Mam nadzieję, że nie będziesz odporny. Nie będziesz, dokładnie, super. Na szczęście relatywnie dużo strzelców tutaj jest, co daje mi pewną przewagę. Bo ze strzelcami jednak, mimo na wyższym poziomie, stosunkowo łatwo się walczy, jeżeli idziemy w walkę bezpośrednią. No i pięknie, mamy to. Chciałbym zebrać te Mirany w ogóle, sporo ich tu jest.
No takie grosze widzę po 7, naprawdę. No nie, to nawet nie będę się parał zbieraniem tego. To takie śmieciowe pieniądze. Fajnie, jakby to wszystko się po bitwie samo zebrało, nie? Po prostu, bo bez sensu jest to zbierać po prostu. No po 7 naprawdę. Na etapie gry, gdzie to jest dosłownie endgame, przedostatnia misja prawdopodobnie w całej grze. Oni mi dają jako nagrodę 7 mira. No nie wierzę w to. Ten jest ciekawy kapitan, że stoi i nie atakuje w ogóle, nie? Okej, nie da się go przeskoczyć. Ale kolejny kapitan z włóczniami. Dziwnie, dziwnie dobrane jednostki. Nie wiem, czy to jest losowe, czy tak faktycznie jest fabularnie zaplanowane, żebym ja tych kapitanów spotkał wszystkich grających na dystans, ale grających, walczących na dystans. Oczywiście miałem na myśli.
You serve me now. We will conquer Sauron! Conquer Sauron! On your command, Bright Lord.
No i kolejna fala numer 3 tak naprawdę. Wracamy na punkt A, który gdzieś tam przeciwnicy zaczęli przejmować. Na szczęście teraz już tam... Tu w ogóle możemy karogi zwabić, to użyjmy tego, to się przyda. No, dawaj, skocz na niego. O proszę, jednym ciosem, w ogóle gość miał gondorską zbroję. Pierwszy raz widzę orka, który nie nosi orkowego pancerza, nie? Tak swoją drogą totalnie. W ogóle gość mnie zatruł, nie podoba mi się to. Dobra, wyleczmy się trochę. Tam możemy jeszcze gościa podpalić.
Ghoulish one. But now you've got all of Mordor set against you.
No uważam, że szczerze w porównaniu do czarnoksiężnika to jesteś nikim, stary, ale autentycznie. To cię zhańbimy w takim razie. Jak cię nie mogę zabić, to cię zhańbię. No i został tutaj jeden ziomek. Miszku, cicho. Dobra, ale tego na pewno damy radę przejąć. Tamten po prostu miał wyższy poziom niż my, więc nie mogliśmy go zwerbować.
I have your back.
Ale tego już jak najbardziej możemy. I w ogóle wbiliśmy kolejny punkt umiejętności. I mamy jeszcze ostatniego tutaj kapitana wrogiego, również strzelca, co ciekawe.
First, I'm going to put some maggot holes in your belly. Then I'm going to take your fort. And I'm not sure which I'll enjoy more.
No widzicie, problem jest taki, że ciągle przeszkadzają mi podwładni tutaj w dokończeniu sprawy. Jeszcze te zakichane pająki niestety. Ale dobra. Teraz jesteś mój.
I will serve you, serve you.
No i w tym momencie udało się obronić kolejną twierdzę. Dokładnie, ponownie zwycięstwo. No, patrzcie, pozbierało nam to wszystko. Więc spoko. Punkt umiejętności i peleryna. Co, mamy 3 kolejne oblężenia? Poważnie?
I am the Nazgul of Minas Morgul, and I will not let go.
Dobra, sprawdźmy na początek. Tak, garnizon. Co tu się... Co to jest? Nieotwarte skrzynie.
To nie wiem, czy to nie będzie do multika w takim razie. Rozkazy treningowe, ok. Ekwipunek, zobaczmy. Tu nie ma nic lepszego, tu również. Peleryna na lepszym poziomie, to się przyda. Pierścienie również nic, tu również. To zostajemy w ten sposób ubrani. I mamy 2 punkty umiejętności. Możemy trochę pójść teraz może w krytyki. Czemu by nie? No i tak naprawdę mamy tu obroń Nuren, obroń tu, obroń tu. No wszędzie jesteśmy pod oblężeniem tak naprawdę w tym momencie. Jak to wygląda teraz? Czyli tu jeszcze mamy do obrony forty. No ale co, no w tym odcinku już nie ma sensu, żebym rozpoczynał obronę fortów. Gorzej nie podoba mi się to, że wydałem bardzo dużo pieniędzy, więc najpewniej przepalę sobie część zdobytego ekwipunku, żeby po prostu uzyskać trochę funduszy, bo <laughs> wydałem dzisiaj 30 tysięcy na te dwa forty. Także dzięki za oglądanie, moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę i suba na kanale i widzimy się w tych kolejnych materiałach. Hej ludziska, piona.